Nie wiem jak ty, ale ja kocham naturę. Po prostu uwielbiam naturę. Pokażę Ci, gdzie teraz jestem. To jest pole golfowe, które normalnie jest... No nie mogłabym sobie tutaj tak siedzieć, ponieważ grają w golfa, jeżdżą wózki po tej ścieżce, na której teraz siedzę. Natomiast teraz jest cisza i spokój. Przed chwilą był zachód słońca, który celebrowałam. I celebruję śpiew ptaków i celebruję bycie w naturze. To jest jedna z takich rzeczy, którą kocham absolutnie w tym, że mieszkam w Portugalii, że mieszkam w Algarve, bo natura tu jest niesamowita. Niesamowita. I to, że mogę tak pracować, że dopasowuję pracę do życia, a nie życie do pracy, jest moim absolutnie największym błogosławieństwem. I jeżeli wydaje ci się, że ty tak nie możesz, bo musisz się zamknąć w biurze, a też kochasz naturę jak ja, ale że takiej pracy jak ja to nie dasz rady zrobić, to odezwij się do mnie, to ja ci przekonasz się, jak bardzo się mylisz, bo to jest łatwiejszy biznes niż myślisz i bardziej prestiżowy biznes niż niektórym się wydaje, a tak naprawdę biznes, który buduje się na wartościach. Dbamy o siebie od wewnątrz, dbamy o siebie od zewnątrz, dbamy o naszych bliskich i dbamy o to, żeby mieć czas, żeby mieć czas na rzeczy naprawdę ważne i żeby robić dźwignię właśnie z tego, że dbamy o siebie. Odezwij się do mnie, z radością pokażę Ci z bliska wszystko i być może zaczniesz od używania dla siebie, a skończysz na wielkim biznesie.